Naprawdę cieszę się niezmiernie, że znowu pana widzę.
<laughs> Dziękuję.
Nie, naprawdę.
No, kiedy,
Dziękujemy.
Bo to było naprawdę przyjemna szkoła i o ile dobrze pamiętam, to ta szkoła, przed którą wzywałem do czytania.
a co najważniejsze, no,
Tak, tak, wzywał pan do
<laughs> O, tak.
a nie trzeba ich było wzywać, nie?
czytania i nawet żeśmy... Tak, i trzeba było jeszcze spadochron żeśmy mieli jeden taki.
Bo wszyscy i tak czytają.
Proszę.
Jeszcze mieliśmy spadochron taki jeden powieszony przed szkołą na pamiątkę pańskiego skoku.
Tak?
Tak.
No, no.
A teraz kolejny skok.
Dziękuję. A pani też jest.
A tak, ona też jest ze szkoły.
Tak, myśmy z Maćkiem byli u pana, jak zdałam maturę, bo pan nie mógł wtedy do nas przyjść i myśmy przyszli do pana.
Chodź, Maciek.
To już 2 lata temu było.
A, tak.
Jak się pan czuje, jakie siły, panie Aleksander?
Ja się czuję, no tak, jak się muszę czuć. <laughs>